Witajcie, w dzisiejszym filmie zobaczymy, jak możemy sprawdzić, jakie urządzenia korzystają z Twojego Apple ID. To bardzo proste. Na początku po prostu przechodzimy do ustawień naszego iPhone'a, czyli do tej ikony, którą widzicie tutaj. Jeśli nie możecie jej znaleźć, możecie przesunąć ekran całkowicie w prawo i w tym pasku wyszukiwania wpisać ustawienia. Klikamy na ikonę, a następnie klikamy na nasze imię i nazwisko, które pojawia się tutaj, na górze ekranu. Kiedy już jesteśmy w środku, na samym dole ekranu pojawią się wszystkie urządzenia, na których jesteś zalogowany. Dlatego wszystkie urządzenia będą widoczne tutaj poniżej. Jeśli z jakiegoś powodu nie możesz tego zrobić w ten sposób, możesz wejść w dowolną przeglądarkę i przejść pod następujący adres URL account.com. Gdy już wejdziesz, po prostu zaloguj się swoimi danymi, a w prawym górnym rogu w menu możesz kliknąć i pojawi się opcja urządzenia. Tam również możesz zobaczyć, na jakich urządzeniach jesteś zalogowany. Jeśli któregoś z nich nie rozpoznajesz albo chcesz je usunąć, po prostu kliknij na nie i będziesz mógł je usunąć. To wszystko. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym.